Panie starosto, melduję gotowość pracowników starostwa i jednostek organizacyjnych do wykonania zadania.
Dziękuję. Moi drodzy, ile jest osób, panie Jacku?
Osoby.
52 osoby. Dziękuję za to, że przyjęliście to zaproszenie na ten dzisiejszy popołudniowy czas. Na pewno wsparcia takiego naszego mentalnego, pamięci o to, żeby jutro operacja dobrze poszła. Myślę, że nie tylko naszą obecnością to potwierdzamy, ale też i trzymaniem kciuków. I mam propozycję, żeby dla Julki, panowie, którzy czują się na siłach i którzy ćwiczyli, spróbowali wykonać 10 pompek. Dla pań mam trudniejsze zadanie, ponieważ poproszę panie o to, żeby w ramach tej naszej dzisiejszej akcji wykonać 10 przysiadów. Pozwólcie, że poprzez ten mikrofon będę nadawał rytmikę dla tych, którzy, dla nas wszystkich, którzy też będą robili pompki. To co, moi drodzy, przystąpmy przygotowanie do pompek. Dobrze. Gotowi? Zaczynamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dziękuję. Widzę, że kolega Waldek więcej ćwiczył, bo zrobił 11. Moi drodzy, bardzo Wam serdecznie dziękuję i trzymamy kciuki za Julkę. Jak mi podpowiadają tradycja, podobno tego rodzaju challenge'u, tak obco brzmiąca nazwa jest nominowanie. I z podpowiedzi tutaj płynącej od Was słyszę, że dla Julki zaproponujemy służby mundurowe w powiecie tucholskim. Straż, policja. Nominujemy ich.